Stadionu Westfalskiego, obecnie Signal Iduna Park, witają Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Mam nadzieję, że dzisiaj w Dortmundzie będziemy świadkami znakomitego widowiska.
No, lubię komentować takie spotkania jak dzisiejsze.
I to jest urok bycia komentatorem. Fantastyczny widok, ciepło i nie płacimy za bilety.
Bayern Monachium przez lata dominował w niemieckiej piłce, no ale ta hegemonia została złamana ostatnio przez Borussię Dortmund, z tym, że wrócił na tron nie tylko w Niemczech.
Tak, 23 tytuły mistrza Niemiec, ten ostatni z 2013 roku i wielki rewanż na Borussii Dortmund w finale Champions League. Piąty tytuł najlepszej drużyny w Europie. Myślę, że to zwycięstwo w Lidze Mistrzów było dla nich wyjątkowo słodkie.
Teraz Lahm. Świetna współpraca. No strzela! No trafił wprost w bramkarza. Mario Gotze. Rafinha. Mówimy o współczesnym Bayernie, o jego ostatnim sukcesie, ale jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, to mnie najbardziej w pamięci utkwiło spotkanie z Manchesterem United. Wygrywali doliczony czas gry i przegrali 1-2. Lennart Johansson, ówczesny prezes UEFA, wszedł na stadion, ale nie widział końcówki i powiedział wtedy tak: pierwszy raz widziałem, żeby zespół, który wygrał, płakał.
Bo nie widział szef UEFA 91 minuty strzału Sheringhama, 93 Solskjaera i zrobiło się nagle 2-1 dla Manchester United. To rzeczywiście było niesamowite.
Pamiętny 99 rok. Szkoda, że nie... Uderzenie w stronę bramki! Piękna interwencja. Czy to wykorzysta? Uderza! Bramka z górą! I będą mieli rzut rożny. Ulala, ale zaimponował teraz umiejętnościami. Będzie kolejny rzut rożny. Hummels! Nie, nie ma gola, słupek! Mats Hummels! Ależ niesamowita obrona! Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala.
Für alle, die eines Nachtreifers wollen, können Sie unsere BVB Leverkusen Spiel.
Jerome Boateng. Rafinha.
A teraz przy piłce Xabi Alonso. Mają liczebną przewagę. Miller! Obronił, nie złapał, piłka w grze, ale jest pewnym punktem drużyny. Kolejny raz broni, złapał piłkę. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Rafinha. No i Lahm. Lewandowski. Czy to wykorzysta? Strzela! Aj, jaka bramka! Shinji Kagawa. Casio. Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo. Durm. Piszczek. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. No, tutaj sędzia niezbyt uważny albo zbyt pobłażliwy. Żółta kartka za podchodzenie w murze.
Musi być zachowana przecież wyznaczona odległość.
Ależ pięknie złapał ten strzał z rzutu wolnego.
Skuteczna interwencja.
A teraz Xabi Alonso. Lewandowski. Fantastycznie klepią. No i Lahm. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Piszczek. Sven Bender. No już blisko pole karne. Opłacił się pressing i rywal za linią.
Sven Bender. Wspaniała wrzutka! Shinji Kagawa! No i mamy bramkę wyrównującą. Spójrzmy na powtórkę, bo warto. Piękny gol.
Tak, i będzie we wszystkich serwisach sportowych całego świata.
Spójrzmy na to z innego kąta. Robert Lewandowski. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Nie musiał się ruszać. Shinji Kagawa. Lahm przechwytuje piłkę. I teraz do środka. Robert Lewandowski! Nie wierzę własnym oczom!
Jak on tego nie wykorzystał?
Ilkay Gundogan. Złe podanie i strata w środku pola. Mario Gotze. Müller. Ależ walka o piłkę. Gundogan. Niestety za krótkie podanie. Dobre przejęcie podania w środku pola. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Jest okazja! Odbił piłkę. Ależ wspaniała bramka. Piękne rozegranie, które zaowocowało zdobyciem gola.
Wybronił pierwsze uderzenie, ale już nie zdążył do dobitki. Strzelec znalazł się tam, gdzie trzeba i bezlitośnie wykorzystał okazję.
Müller. A teraz przy piłce Xabi Alonso. Mario Gotze. Rafinha. No i Lahm. A teraz przy piłce Xabi Alonso. Müller. Doskonale zagrał. Czy zdecydował się na strzał? Nie, no tego nie... 2-1 po pierwszych 45 minutach. Po pierwszej części spotkania niewielka różnica bramkowa.
Meine Damen und Herren, möchten Sie Wertgegenstoffe nicht auf Ihrem Platz liegen zu lassen, sondern in den dafür vorgesehenen Abfallbehälter zu entsorgen.
Pierwsza połowa była znakomita. Czy podobnie będzie w drugiej?
Myślę, że tak, bo oba zespoły prezentują ofensywny futbol.
Helfen Sie uns, das Stadion sauber zu halten. Vielen Dank.
Można powiedzieć, będzie się działo.
Rafinha. Robi się niebezpiecznie. Xabi Alonso. Gol i wyrównują. No, po tym pięknym golu mamy remis.
Und der Torschütze für Bayern München in der 48.
Ładny mecz i wielkie emocje.
Minute mit der Nummer 3, Xabi Alonso.
Rafinha. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Uderza! Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. Sven Bender. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Miller. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Ilkay Gundogan. Reus. Strzela! Ach, mało brakowało, a zdobyłby drugiego gola w tym spotkaniu.
Świetnie znalazł się w tej sytuacji. Bramkarz po raz drugi nie dał się zaskoczyć.
Nowy gracz na boisku, no i nadzieja na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania. Wciąż remisowo. Przytomne wybicie przez obrońcę głową. Erik Durm. Reus. No i zgranie w pole karne. Ach, bramka zadrżała po tym uderzeniu w poprzeczkę. Gotze oddaje piłkę koledze. No i Lahm. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Blisko pole karne. Uderzenie. Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Brawo, ten gol daje im prowadzenie. No, piękna bramka. Borussia pokazała tu, na co ich stać.
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym i padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
A teraz przy piłce Xabi Alonso. A teraz Xabi Alonso. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. Subotić.
Sven Bender. Robben. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Müller. Robben ma do kogo podać. Mario Gotze. Opłacił się pressing i rywal za linią. Mamy zmianę w drugiej połowie, niewiele do końca. Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś zmienić, inaczej nie odmieni losów tego spotkania. Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy. Obrońca interweniował, wybijając główką. Lewandowski! No pewnie to chwycił. Boateng. Robert Lewandowski. Niestety stracił piłkę. Gundogan. Fantastycznie klepią. Podaje z powrotem. Sven Bender. No i Lahm. Piłka odbita od jednego z piłkarzy, wypadła z boiska. Trener dokonuje zmiany. Może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Marco Reus. No, będzie gol! Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Alaba. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Mario Gotze. Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
No szkoda, nie udało się opanować piłki.
Wybiega na pozycję. Uderza! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Ależ się wprowadził do gry. Zdążył wejść na boisko i już strzelił bramkę.
Znalazł się tak blisko bramki, że musiał umieścić piłkę w siatce.
Miller. Mario Götze. Ribery. Spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Arjen Robben broni! Piłka wychodzi w pole. Ma wsparcie partnerów. Lahm z powrotem ma piłkę. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Miller! Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Błaszczykowski. Dawid Alaba. Dobra interwencja, blokuje centrę. Złe podanie i strata w środku pola. Spotkanie zakończone. Końcowy rezultat 4-2.
Meine Damen und Herren, aufgrund des großen Zuschauerandranges ist der öffentliche Nahverkehr zusammengebrochen.
To nie był zwykły mecz, to była walka o prestiż.
Bitte bleiben Sie auf Ihren Sitzen und warten Sie auf weitere
Tak jest od zawsze, kiedy grają oba te zespoły. Sytuacje są dramatyczne.